Nie znacie go, przecież on zawsze dużo szczeka. Niech się pochwali, gdzie ma łańcuch lepiej. Jak pierdol dostał tydzień temu.
Oho.
<laughs>
Co jest z łańcuchem? Gdzie łańcuch?
Jaki wpierdol.
Yy, nie było żadnego wpierdolu, ale była faktycznie awanturka, yy, ale nie wiedziałem, że straciłem ten łańcuch. Do, skapnąłem się dopiero następnego dnia pod prysznicem, jak zacząłem się macha- dotykać po klacie.
Byłeś nieprzytomny, leżałeś. Bo nie przy... Byłeś nieprzytomny, leżałeś.
Skapnąłem się dopiero następnego dnia pod prysznicem, jak zacząłem się macha- dotykać po klacie.
Dostał wpierdol. Potwierdzone info, pomimo, pomimo że Polaka nie lubię, kurwa chuj mu w łeb, ale tutaj powiedział prawdę, że dostał wpierdol w frajeri i zajebali mu łańcuch. Potwierdzone info.
Przytomny leżałeś, kurwa, nie wiedziałeś, co się działo.
Ty jesteś pierdolnięty, człowieku?
Ej,
Słuchajcie, w ogóle muszę coś sprostować, jeśli chodzi o ten mój łańcuch i to pobicie, o którym gadał Polak. Jest to oczywiście kłamstwo. Nie wiem, dlaczego on takie coś powiedział. Faktycznie była awantura, ale gadał jakieś rzeczy, że byłem nieprzytomny czy coś. Tego łańcucha nikt mi nie ukradł, tylko po prostu on został zerwany podczas tej awantury i widocznie gdzieś leżał na ziemi. Ja nie wiedziałem o tym, no bo się po prostu biłem. Bójka trwała z dwadzieścia sekund maksymalnie, rozdzielili nas ochroniarze, ja następnego dnia dopiero się skapnąłem, że nie mam tego łańcucha, także no mega słabe zachowanie, że, że po prostu tak kłamie przy tak dużej publiczności, żeby mnie oczernić, czy tam w gorszym świetle postawić. Nie wiem, czemu to zrobił, mówi, że to ja mu wbijam szpilki, e, gdzie mogłem mu naprawdę sporo tych szpilek dzisiaj wbić, e, a wiadomo, że chciałem sobie pośmieszkować. No. To taka, takie, takie sprostowanie tylko, że nie ufajcie temu farbowanemu lisowi.
przytomny leżałeś, kurwa, nie wiedziałeś, co się działo.
Ty jesteś pierdolnięty, człowieku?
Ej, do...
Co z łańcuchem? No co z łańcuchem? Kupimy sobie nowy łańcuch. Na razie tego nie ma. Yy, czemu daj sobie zajebać ten łańcuch? Właśnie ja nie dałem sobie zajebać łańcucha. Ja nie wiedziałem, że mi go ktoś zerwał. Pa, była... Ogólnie to jest fake news, to co gadał Polak, ale yy, była taka akcja, yy, że ja się dopiero następnego dnia skapnąłem, że ja nie mam łańcucha pod prysznicem, jak, się, jak myłem się po klacie i się skapnąłem, że nie mam łańcucha. No. Ale jak się dowiem, kto mi zabrał ten łańcuch, yy, to, to ten, to będzie musiał, no wiadomo, że będzie miał przesrane, ale nie będę opowiadał na live, co będzie miał. To ci leżeć naćpany, jak, ta, jak mi nikt nie dojechał i nie leżałem, to jest fake. Leżał to Polak w oktagonie znokautowany. Nie było bójki pod klubem, tylko, był, tylko w klubie, yy, w klubie yy, szarpałem się z gościem i ochroniarze nas rozdzielili i, i to był ten wpierdol ponoć, który dostałem. Szarpałem się w, typ, w klubie z typiem i widocznie zerwał mi ten łańcuch, ale na pewno jeśli go zerwał, to go nie zapolił. Rozdzielili nas ochroniarze. No i tyle. Ja się bawiłem dalej. Ja się nawet nie skapnąłem, że nie mam tego e, łańcucha. Czajcie?
Ja się następnego dnia dopiero skapnąłem. <clears throat> Na chuj ludzie tam ciągają, że ci ten łańcuch zajebali. Ja w ogóle nie twierdzę, że mi zajebali ten łańcuch. Mi się wydaje, że on po prostu upadł na ziemię, jak się z chamem szarpałem i że sobie go ktoś po prostu podniósł, no. Dziwne, że Polak dowiedział się o tym łańcuchu. No szkoda, żeby się nie dowiedział, jak sam o tym mówiłem tam ludziom z Fame M M A, no to się dowiedział. Ale jak się dowiem, kto, yy, kim był ten typek, yy, z którym się szarpałem, a jestem na dobrej drodze, to będzie musiał po prostu zabulić za ten łańcuszek. No, naważył piwa, to będzie musiał wypić.